Kończę nagrywanie, to wtedy się kończy. No, no i a, przecież musiałem wszystko pokasować. Więc co, zrobiłem to zadanie? Nie. Super. Ale chociaż mam pucharki. A tej Sandy to chyba będę wbijał mega dużo pucharków. Jezus, już, już, już teraz robię trzeci film o Sandy w ogóle. No ale zmienię nazwę kanału na Sandy. Nie no nie. Zmienię nazwę kanału. Ten, kto teraz ogląda, wie, jaką będę miał zaraz nazwę kanału. Będę, może sobie zmienię. Brawl Stars Legendy. Co się dzieje? Brawl Stars Legendy. Kto to obejrzy w ciągu godziny albo dwóch, dwóch godzin, to już wie, jaki będę miał. Nie, to już wie.
So tired. Hey! Ah, good night.
Ale to się nie da zrobić normalnych fragów. To znaczy się da, ale ja nie umiem. Tak jak znowu jak będzie normalnie e, koniec filmu, to wiecie, że mam za mało miejsca, a ja mam miliard filmików. Więc no. No już wiem, no dobrze. Początkowe starcie. Dobra, już mamy zrobione zadanie. O co chodzi? O co chodzi? A, teraz czyli jaja. Wesołego jaja. Jesteście martwi. Tyle wam powiem. Nie jesteście niczego warti. Ja też czego nie. Dobra. Dobra. Ale to w sumie zaraz będę miał kolejnego big boxa. Otwieramy. Nie, nic nie było. Dobra, jeszcze jedna wygrana. Trzeba sobie i będzie, je, i będzie kolejny beatbox. No nie mogę. Jak wydropię znowu legendę, to ja nie mogę. Akurat będzie nagrywać. To ja po prostu nie uwierzę. Ale na pewno nie wydropię żadnej postaci. Jak będzie i tak pół... Nie no, w sumie jak będzie świecąca jeden. To gadżet na pewno, to jest już gwarantowane dla was, widzowie. To na pewno będzie gadżet jak zawsze. No zawsze w sumie jest gadżet.
Nie, nie zawsze, bo teraz trafiłem akurat legendę. Też trafiłem moją pierwszą legendę. W Big Boxie. Big Boxy są wspaniałe. A w Big Boxa właśnie trafiłem moje dwie legendy. A i to jednak Big Boxy są lepsze od Megaboxów. Aha, lepsze są. Dobra, teraz chyba będzie przegrana. No trudno. Bo życie to jest też troszkę gra.
Whatever.
Ludzie niektórzy kupują takie. Bo życie to jest gra.
Calm down, everyone. Whoa, chill.
Wiedziałam, że przegram. Jeszcze jest ulecz, ale nie chcę leczyć nikogo. Ja chcę tylko, ja chcę tylko zdobyć silnego wina i zadać dużo obrażeń. Też są chyba nobowie. Może ja sam normalnie?
Whatever.
No, ale oni są prosami, no. Moi to są mali, tacy, tacy mali, tacy mali, tacy mali prosowie. Jeszcze są tacy, tacy normalnie prosowie, że nie wiem. No, nie trafiłem na pierwszy. Trafiłem. Ja. Przecież, przecież jak oni mnie nie zauważą.
Whatever.
No, zabili mnie jak zawsze. Wiedziałem.
So tired.
No dobra, dalej zdobywamy się. Znaczy miś też. Raczej nic nie zrobię. Jak ty możesz mnie przestać bić?
Whoa, chill.
Tylko mi zjeżdża normalnie. Dobra, powoli mam du duże rangi i dużych spoceńców na razie mam.
I just have to do stuff.
Nawet dużych prosów.
Whatever.
Super prosów. Super prosów. Normalnie mam super prosów. Tylko u mnie. To u mnie jest taki super prosów jak ja. Nie no, ja nie jestem takim super prosem na Sandy, ale no, ja jestem dobry.
I just have to do stuff.
Tak na sam początek. No tylko, że słabo mam ulepszenia, to to mnie denerwuje. I zawsze denerwuje. No, no, więc nie ciągle, ale tam czasami. No to wiecie, to mi chyba się domina.